Lost in the sound, sound, into the light now.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony kubikgry. Witam Was w odcinku jak zdobyć darmowe Robuxy w 2021 roku za darmo. Dzisiaj Wam pokażę taki mega sposób, tak jak obiecałem, druga część odcinka, bo tam zostawiliście strasznie dużo łapek w górę, prawie 1000, więc tutaj macie darmowy sposób i tak. Co musicie zrobić, żeby wygrać darmowe Robuxy? Musicie zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale. Pamiętajcie, że konkurs na 1000 Robuxów dalej trwa. Wyniki odbędą się w tą niedzielę, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, wbijcie na grupę Roblox, która jest w opisie. Dobra, teraz zaczynamy do rzeczy, do odcinka. Tak, znalazłem taką grupę Discord, która oczywiście jest w opisie, macie ją. I tutaj, patrzcie, grupa Roblox. Wchodzicie tutaj na tą grupę Roblox, bo musicie wejść na nią, bo jak na nią nie wejdziecie, to nie dostaniecie tych Robuxów. Musicie po prostu cyk, zaproś osoby i pozapraszać znajomych. Zapraszajcie po prostu znajomych. Pozapraszajcie swoich znajomych i jak oni wejdą, to wchodzicie na kanał Invites i wpisujecie w czacie .invites. I jak widzicie, mam 4 zaproszone osoby. 4 zaproszone osoby mam. I w tym momencie, jak mam 4 zaproszone osoby, klikam w zgłoszenia i muszę napisać, że mam nick swój z Robloxa, czy jestem w grupie, czy nie jestem. Musicie oczywiście być w tej grupie, bo inaczej nie dostaniecie Robuxów. I napisać wypłata. Oczywiście jedno zaproszenie to jest 7 Robuxów, więc jak zaprosicie dwie osoby, to macie 14 Robuxów, 3 osoby, 21 Robuxów i tak dalej, i tak dalej. I po prostu wpisujecie to i oni do 24 te wszystkie, o 24 te wszystkie Robuxy dają wam na konto. Na serio, ten sposób jest taki kozacki. Tu tyle Robuxów już odebrałem, na serio. Bardzo was zachęcam, przecież to jest takie kozackie. Tyle tu Robuxów można zarobić, nie wiem, zachęcam was. Link do Discorda macie w opisie. I co? Jak chcecie więcej tutaj wiedzieć o tej grupie, to wchodzicie w ogłoszenia i regulamin, sobie tu wszystko czytacie, o co tu chodzi. I co? To był krótki odcinek, ale bardzo polecam tego Discorda. Link oczywiście w opisie. I co? To było na tyle z tego odcinka. I co? Zostawcie łapeczkę w górę. Siema!